Tu Wiktor Luigi Plus. Witajcie na tym kanale. No tak, właśnie. No i co? Cześć. I to jakże? Znowu się witamy i będziemy znowu grać w gierkę Mario Run. Oczywiście. No, zaraz tutaj w jedno liście. No i właśnie do ośmiu teraz te bilety powydawamy. Nie, to rzecz nie byle jaka. Trochę ściszę to. Trochę to ściszę, ale no cóż, niczym się nie przejmujcie. O nie, o nie, o nie, no nie, no i ominęliśmy znowu. Coś ominęliśmy, ale to na razie nam idzie doskonale. Dzisiaj to trochę nie jestem taki trochę szcze- jestem dzisiaj trochę, nie jestem taki no z uśmiechem, taki no trochę e, ja nie jestem, jestem taki, ja nie jestem trochę e, taki, nie jestem e, taki, no za bardzo, e, jestem trochę, no, tro- czekajcie, bo zapomniałem, jak to się robi. Jest idealnie, zabraliśmy trzy, wyszło nam to od razu, tak, złote i się cieszą się wszyscy, w takim razie to się będą wszyscy cieszyć. O nie, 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 no właśnie, tak nie może być, że to się powtarza, no szkoda, trudno, nie, mu, nie, nie przejmujmy się tym, ale nam i tak dobrze idzie. O, no ostatni tak, to co to ma być? O, teraz ludek. O nie, dobrze, postarasz się. No nie, nie, tak nie może być. Kurczę. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie. Co to ma być? Tak nie może być. Dobrze, trochę chcę się... No jeśli wam się podoba ta muzyka, to dobra, trochę wam... Na razie to... Uwaga. Uuu, rum. No nie, co ja zrobiłem? No nie. No dobrze, dzisiaj nie będziemy mieli tak za dużo. No bo mówiłem, że trochę to trzeba takie mieć dobrych, jak ja kiedyś to ogarniałem. Jak ja to kiedyś ogarniłem? To jest pytanie. Albo jestem, czy nie jestem w zasięgu jego plusa. O, to jest pytanie. No, udało nam się. Ostatnio tu zdobyliśmy dwie. Okej. Rzecz nie byle jaka.
O kurczę. Nie przeskakuj tego. Kliknij ten... No, Saro, bohaterze nasz. Wracaj stąd. Nie może tak być, że co ty tam omijasz? Co ty masz z jakiegoś... Co, co się z tobą dzieje dzisiaj? O kurczę. Dobra, nie... Tak nie będę dużo... Dobrze, nie trzeba. Kto się by tym przejmować, że tak tyle monet e, ryzykować. O, no i zdobyliśmy, ale nie udało nam się tak za bardzo. No, trudno. Innym razem, ale... No i teraz powiększamy. O, mamy next. Klikamy. I musimy dużo na coś wydać i tyle plansz poprzechodzić. I no nie, dziewiętnaście, bardzo mało. No to wyszło. To chyba mamy tu na pewno. Prezent musi być. O, no i kolejny czas czekać. Już zostało nam jedenaście tego i dopiero minęło tak tyle minut. Ojej. Musimy tutaj żółtą rurę i ukończyć całe plansze tej gry. I mamy prawie prezent na otworzenie nowej zespołu tej gry. Więc więc musimy się postarać. Ludek to ma taki dziwny głos, ale aby nie poszło to w blank. Taka dynałka. Tu until next play. Hehe. Dobrze. To na pewno nam się to wyjdzie. Siedzi tylko, no nie. O nie, no dobrze. Kurczę, nie może tak być. Że to się tak powtarza. No i jeszcze, jeszcze trzy bilety wydajemy na to. Jeszcze trzy wydawamy. No i, i po to tak, no. Choćby lepiej tego to nie mówić tak, rzecz jasna. Ale uda nam się na pewno. Dobrze, nie ryzykuj tych. Okej. O, dobrze. Y, dobra, y, dobrze, już lecimy do rury. Udało nam się i trochę więcej no monet chciałem uzbierać, tak rzecz jasna. No to jest po prostu takie pytanie. I na samy czubek. Znów to. Na razie nam idzie jako tako, ale i tak nam się w innych też może udać. O, ja to w poprzednich levelach ja to już znam. O nie, dobra. Nie przejmuj się tym, ale to niemożliwe. Iś.
No dobrze, niech ci będzie. Wracaj. Nie, no dobra, nie. Nie przej-, nie, nie będę się tym przejmował. No i znowu, bo ja, ja zawsze tak z tym mam problem. Hopsa. O nie. O kurcze. Dobrze. Patrzcie, co to są za niebieskie monetki? Je trzeba uzbierać? To dziwne trochę. Ale, aby, ale i tak nam idzie na razie. O, księżniczko Peach. Ty takich jak możesz... Nie wiem, czy ty w ogóle to takich rzeczy nie, nie lubisz. Ej, a jak było to zabrać? Trzeba. Hehe. O nie, tak. Poszliśmy w blask. Albo i w las. No nie, no co jest? Proszę. O, super, jednak to super wylądowałem. No nie, jednak to nie udało nam się. O nie, proszę. No, a mogę czekać? O, dwie, dwie. O, tak, dwie dla każdego. No dobrze, ja trochę to przyciszę. No dobrze, ja to w ogóle trochę wolę przyciszyć. Bo ja nie lubię. Chcę trochę spokoju dla Wiktora też. Spokój. To nam nie wyszło, więc teraz dziewiąty. O. Zawsze ja tej rzeczy to trudne one są do przejścia. Chyba dużo uminęliśmy teraz. I to już. I o, ale mamy też monetki. No nie. Ale i tak się udało. No to rzecz nie byle jaka. W Mario Run to też lubię grać. O tak, tak to już idealnie. To mi pasuje dla każdego Wiktora, Luigiego Plusa. Udało nam się, udało nam się. Tralalala, Gordurejna. Wyda nam się. Ludki, chcecie, żeby wyciągnął coś kolejnego? No pewnie, że tak, wyciągnę. Oczywiście, osiem minut już minęło. O nie, tu też nie. siedemnaście, jak mało, no. Ale trudno tu się zrobiło, jeszcze tu. Dobra, znowu czekamy, znowu czekamy. Jeszcze kilka my tu powydawamy. No ja, a jakże byłoby to, że tak tyle będzie trzeba czekać. Będę tym czerwonym takim tym, więc ciekawe, który to world? Zapomniałem, który to był świat. Dobra, zaraz zobaczymy. No nie, jeszcze czemu na czas trzeba czekać, aby wydawać te bilety? Dobrze, że mamy ich tak sporo. No tak, sporo biletów to można dużo rzeczy, no, za nie kupywać.
No, musimy wyprzeć. O, chyba myślę, że... O, chyba tu jest napisane. Na pewno świat e, szósty. Musimy wygrać wszystkie gry i musimy przejść te Mario Run, aby wszystkie nagrody i zdobyć jak najwięcej nagród w tej grze. I kupujemy następny bilet. Już na to czas przyszedł czas, aby kupić. Jak to? O nie, pierwszy level nam nie wyszedł. Ale kolejny na pewno nam... O nie, nie. No znowu coś umijam, proszę. Ta dynałka nie może pójść w blask. Wam, powiem wam to szczerze. O, dobrze. To nie, na razie nam kiepsko nam to wszystko wyszło, ale no nie, nie udało nam się jeszcze tych dwóch. Myślę, że to górą było przejść. Hopsa! Widzieliście to? Bo to są takie trudne triki, że hej. Uwaga, hopsa. O nie, no nie, nie, please. O nie. O nie, kurczę. O nie. Dobra, nie trzeba ryzykować. Może w innych nam się uda. No dobrze. O nie, to już... Ja tę mapę też pamiętam, ale nie zawsze. O, dwadzieścia, bo na razie idzie mi sporo, ale to było najłatwiejsze ze wszystkich. E, dinozaurze, uda ci się. O, jaka to prosta mapa. Ej, ty nie wiedziałem, że możesz latać. I jakie fajnie się do mnie uśmiechasz. Rzecz jasna. O nie, uwaga, hopsa! Iś, naskakuj, Wiktor Luigi Plus. O nie, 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 nie. Co ja zrobiłem? Wystraszyłem to, ale no nie, please. No o, to już, to ja, chyba ja to znam już. I się już tego nie boję. To z ten level, o nie, no znowu coś pominę. No myślę, że nie! Cicho, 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 cicho! Proszę! Nie do was mówię, tylko ja tak żarty mówię, że ktoś e, hałasuje przy nagrywaniu, a oczywiście, że nikt. Mogę powiedzieć, o nie, nie ominę tego. O nie, no i co teraz? O kurczę. Aha, wiem, że nie, nie, do, nie dostanę tego środkowego. No tak sobie myślałem, bo ja trochę już wiem, znam tą grę trochę. I już się tego nie boję tak. Wow, ile monet, je, będę mega bogaty. O nie, o nie, o nie, hopsa. Ej, jak to trzeba w ciebie uderzyć?
Czy nie? Okej. No dobra, ruszamy. Nie będziemy musieli do tego bloka. Ojej, co to za statek? O nie, co ty będziesz robił, gościu? Okej, to co? Puszczać? Puszczać, puszczać! Haha. O, masz, masz, a masz. Dostajesz, bossu, a masz! Tak, wygraliśmy. Ojej, jakie to było proste dla Wiktora Luigi'ego Plusa. D- dla każdego kota. Ojej. Dobrze, powiększamy i dostaliśmy, no różne nagrody my dostajemy. I się z tego powodu się cieszę. No tutaj nie, i ale dobrze nam to poszło. Rzecz jest, no dobrze. I mi pogratulowali, pogratulowali. I co? Teraz dostajemy, co? Wchodzimy teraz, tak. O, jest! Widzieliście, co dostałem teraz do siódmego świata, czyli do tej rury. No jej, wysiadaj. Dobrze. Będziemy i mamy, ile mamy tego? To w takim razie, o nie, teraz to już przy, jaja sobie robią takie, że hej, tyle czasu aż szukać, tyle zmarnować, nie, trzy minuty to na pewno wy, wy się będziecie nudzić. Może popatrzymy, jakie nam się tu rzeczy otworzyły, co nam tu jest. O, świat na razie jest uratowany, ale i tak jeszcze nie jest ukończone. No, y, nie wiem, czy to kliknąć, więc ja lepiej tego nie będę próbować. Na przykład wybierzemy e, zieloną rurę w moim ulubionym stylu. O, o tak, właśnie to mogę? No, to jest jasne, to jest oczywiste. Czy możemy? Nie. To dziwne, bardzo dziwne. Ale to nie jest takie, no... Fajnie nam się tu... No okej. Na razie wychodzimy z tej rury, ale musimy przecież... A co w niej jest? Zapomniałem. No dobra, tu jest, mamy Leo. No miałem po... Leon takie nazwać to wszystko. Dobra, przecież do tej musimy to poprzechodzić. Najpierw od tego. No nie, no please. No to co? Sprawdzam najpierw ujemności. O tak. Powiększamy jest. O tak.
Powiększymy to kolejny raz. Ale duże to jest. Dobrze. I kolejny raz też. No, ale fajna zabawa z tym kolorowym blokiem. A to żółty powinien być ze znakiem zapytania, moi drodzy. Ale odbieramy nagrody i nie tracimy czasu. I widzicie, jak bez przerwy? Też dobrze. Okej, nie musimy ta... Dobra, zostawmy to na później. O, teraz to już możemy czekać. I to tyle. Teraz musimy czekać na kolejny. Fajnie podbieraliśmy to wszystko. Ale hmm, ile już dopiero minut nagrywania mija, ale jak najprędzej. Ja trochę... I, napi- dajcie subika, ile jeszcze tych chcecie filmów z Mario Run. No to komentarz zostawcie, ja będę sprawdzać. Jeśli tak, to będę nagrywać tyle, ile chcecie. No, tak mówię właśnie. Ale już trochę będą już coraz dłuższe te filmy, bo już zaczyna tym dużo czasu trzeba czekać na kupienie biletu. O, jeszcze <clears throat> trzy, dwa, jeden. I kupujemy kolejny. Jeszcze, jeszcze później. Dobra. Okej. A co to jest? O, ktoś mnie goni. To rzecz... O nie! Hopsa, udało nam się w ostatniej chwili. Co to były za jakieś e, dziwne e, rakiety leciały na, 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 na Mario. To było bardzo dziwne. Ojej, kurczę. O nie, o nie, o nie. Nie może tak być. Strępno. Mi już nie... O nie. Uwaga, hopsa, hopsa. Siedem monet. To dopiero rekord. Ale uminęliśmy, ale nie denerwujmy się. Na pewno. No, a jakże, a jakże. No nie, ale znowu ja się nie będę się tak tyle denerwować, bo to jak, bo tak nerwy nie wolno, nasze nerwy nie mogą pójść w zapas. O wow, widzieliście, jak ja skoczyłem? Ojeju, nie zdobyliśmy żadnego, ale nam się też uda. O, uwaga, hopsa. O nie. O nie, patrzcie, hopsa! Juhu, hopa! To, co uwielbiamy najbardziej. I naskakujemy, to było łatwe. I musimy to drugą rurę, to żółtą rurę zakończyć. Później moją zieloną. Mój Luigi, kocha, moja ulubiona postać. Luigi. Bo ja jestem Wiktor Luigi Plus. Nie. To już, to ja wiem. Red Bull.
Ja nie mogę, a Red Bull, ktoś, jakaś dziewczyna dała na pierwszy, Red Bull na pierwszy. No dobrze, ale gdzie jest klucz? To jest pytanie, gdzie jest klucz? Musimy się dowiedzieć tego. Nie wiem, jak to zrobić. Nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Nie, nie, musimy skusić, naprawdę. Nie, nie wiem, o co tu chodzi. Nie, poddaję się, na pewno to... Nie, nie. Dobra, nie, bo zaraz dla was to będzie za długie, nie. Bo tak tyle myślenia przy... O, jest kluczyk! Jest! Mówiłem, Wiktor Luigi Plus nie poddał się! Cieszycie się? Wy też w takim sposób wypróbujecie. Bo ja wam, właśnie ja wam pokazuję, jak to się robi i wy róbcie wszyscy to, co ja. No, oczywiście. I mamy znów. <clears throat> Kurczę, jakie to fascynujące. Ile na to wydać biletów? No przecież musimy na coś wydawać bilety, jeśli je... No tak tyle to płacić. Rzecz jasna, dlaczego tak tyle płacić trzeba? No ja dla was to robię i... No i udało nam się znowu. No w niektórych levelach to trzeba mega ćwiczyć. No nie, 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 nie umijaj, proszę. Nie pomijaj tego. Na, nasze bohat... moja post... Ojeju, ale skoczyliśmy wysoko. Ojeju, kurcze, ki, kurczaki, co to powinno być za bzdury? No nie wiem, dla, nie wiem dlaczego, ale wybrałem ten film i powiedział te, i powiedzieć trzeba, ej, to jest film Wiktora Luigiego Plusa, którego warto obejrzeć, bez sensu tracić nadzieję. Hmm. I dlatego to róbcie dla mnie i się z tego powodu się ucieszycie. <laughs> No, teraz co się uda? No i co my? O, i znowu. Uuu, co to jest? Yy, po ósme bloki czy no? O, brawo Luigi. A bo ja Luigiego to uwielbiam najbardziej. O, brawo, ja jestem najlepszy w tym zespole. No oczywiście. Jeszcze ostatni raz to użyjemy. No dobrze. To okej, ile już dopiero minęło. Tralalala, ale no dobrze, wracamy na razie do tej rury i, i patrzmy, o ile, no i tymi nagrodami ozdobiamy nasz świat. To fascynujące. Zagramy na razie tutaj w tym czasie. I który to? Wybieramy niebieskiego, bo to jest takie, no nietypowe, którego trzeba czekać. Hehe. Okej, teraz już od razu start. O nie, O nie, do zobaczenia, nie, ojej, do zobaczenia, nasz wstrętny wrogu. Wszyscy mi brawo biją, brawo, brawo mi bijecie. Dziękuję za pójdzie o nogi zapas. Nie musimy tych nagród. One nie są nam potrzebne. O kurczę, jaki jesteś, Mario, jaki ty jesteś. Ojej, kurczę, brawo, brawo. Nie, dobrze, nie bierzemy tego. Ojej, teraz zająłem ja to, haha, smoku niegrzeczny. No nie, nie udało nam się zabrać. Dobra, nie chodzi o to, ale no nie, znowu to. Czemu wam, o to wam chodzi? Dlaczego, dlaczego? Oby nie, dlaczego? No, hmm, proszę. Niech to, aby dynauka nie poszła w lask. O nie, czas mi się kończy. O nie, szybko, hops. Uderzamy, może to mi doda czas. O kurczę, o kurczę, już. O, co? Co my teraz mamy? Kurczę, nie mogę się doczekać. Co? W takim razie. Yy, ile zdobyliśmy w takim razie tych kryształków? Ojej. No dobrze, brawo! O kurczaki. No i cztery tak, i dwa, i potem trzy. No i... Pie... Wow, brawo, my. Tak, aby pójść za pas. Brawo, ja! I też. Super, dostajemy punkt! Ojeju, ojeju. Tak nie może być. Ale dobrze, jak to jest. I to będziemy grać. Dobrze. Wchodźcie, ludki, tam do tej rury. Ja was uratuję. Dobrze. Yy, kliknąć ten dolny. Dobrze. No dobra, klikamy to. Może to... Nie umiem czytać po angielsku. No dobrze. O, na, poszczęściło mi się na szczęście. Mm, no co? No znowu te podpowiedzi. Okej, wiemy już. Wiemy już. Tak, tak. Nie pisz nam podpowiedzi. Już nie. Jeszcze ostatnią rurę weźmiemy. No i co? O, teraz możemy kupić dopiero ile? No dobra. To już ruszamy na ostatnią mapę już. O, czekajcie. Ojej. O nie. Dobra, nie za... No i co? Dopiero to jest pierwsza... O, wow, kurczę, nie udało nam się, bo tu różne triki trzeba robić, których my na razie nie znamy, ale poznamy te triki, które chce nam się je robić. I nie trzeba się takich wyrzucać na siebie takich nerwów.
Wy też, moi drodzy, tak nie róbcie. Ale no i znowu dwa. Nie wiem, co nam to, powiem wam to szczerze mówiąc, to niezbyt dobrze jest tu. Ojeju, kurczaki. Cztery na raz? A po co cztery klinoty? Pokażcie mi te pieniążki. E, tak, chyba nam się udało. To super. Hmm. I dobra, jedziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej. O kurczę, kurczę. Nie, jest... Nie, na razie to nie jest takie proste. Ale udało nam się! Kurczę, nie może tak być, kabelki na bzdurki. O, niebieski dinozaur, uderz w ten blok. Na pewno zdążysz. O, ja cię. Brawo! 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 Kurczę! Brawo, brawo! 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 O nie, dobrze, że nie byłeś, miałeś grzybka. O, tak. O to mi chodziło. Więc bierzemy nogi za pas. O, jesteśmy znowu Mario. Ale dlaczego nie można zmienić skilla, tylko być tym Mario? Nie wiem, o co tu chodzi. Jak tu się zmienia? Może zaraz się dowiemy. No to co? No nie, o nie, nie umijaj tego, błagam. No nie, tylko nie to, dobrze. Nie, czasu to nie będziemy marnować na to. Więc siódmy, o siódmy, jak, o nie, nie udało nam się. Jeju, o, czy to jest ten level, który, no, no nie. No co to ma znaczyć? Nie, proszę, Red Bull, tak! No nie, rzucajmy się tu i na pewno nam się uda. Na pewno, na pewno. No co to ma być? Strasznie mi tu... Nie, no please, proszę szybciej. Nie, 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 nie. Nie, nie. No na pewno, szybko, bierzemy te drzwi, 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 drzwi.